Mogę to zrobić. Diana, dawaj, możesz.
Dajesz.
Dajesz.
Nie przejdzie.
Ona da radę.
Tak, ona może.
Tak, Diana, dajesz. To takie straszne.
No dawaj, Diana,
Dawaj, Diana, dasz
Wskakuj do wody.
dajesz.
radę. Nie.
Nie.
Diana, no idź.
Diana, dajesz.
Diana, no idź. Dawaj, Diana.
Diana, Diana.
Cicho! <laughs> O rany. Utknęłam. Diana, dajesz.
Czekaj.
Czekaj, muszę spiąć włosy.
Dawaj do wody.
Nie spadnie, nie spadnie. Nie spadnę. Nie spadniesz, prawda?
Diana, dawaj, dasz radę.
Jestem bliska wygranej! No idź, Diana. Dajesz, Diana!
Widzieliście? Diana przeszła, Julie przeszła, Gigi też. Jak Nat też przejdzie, to przegraliśmy. Musimy jej przeszkodzić. Przeszkodzimy jej.
Dobra robota.
Tak, super poszłaś. Teraz Nat, dawaj Nat, nie zawiedziesz nas, nie spadnij. Chodź, chodź, dawaj.
Julia, rozgrzej ją.
Dawaj, dawaj, Nastia, tak.
Chodź, Nastia, przygotuj się.
Dajesz, dajesz. Wszystko gotowe? Co? A to? Chodź, chodź, Nat.
Nie, ja nie chcę, boję się, a co jeśli spadnę?
Cicho. No nie spadnie, dawaj, dawaj.
Dalej, Nastia.
Nat, chodź. Chodź, Nat, musimy to zrobić, Nat.
Nie upadniesz, nie upadniesz.
No jasne, że nie spadniesz. O, a co jeśli upadnę? Boję ci się nie stanie, ja dałam radę.
Nic się. Idź, idź, dalej, dalej.
Dawaj, dawaj.
Boję się.
Nie bój się. Jak ci się nie uda, to zobaczysz. Nawet Gigi dała radę.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Gigi dała radę.
No dawaj, dawaj.
No idź już. Nie mogę.
Możesz, dawaj.
Ja cię trzymam.
Raz, raz, dwa, trzy.
2, 3,5.
Trzy i pół, no dawaj.
O nie, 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 o.
Panowie, wygraliśmy. No pięknie. Dobrze, dobrze.
Tak właściwie to jest remis. Wy troje i my trzy. Tak, wszystko sprawiedliwie.
Tak. No jasne.
Nie, nie, to nie przejdzie.
Nie, chłopcy, jeszcze nie wygraliście. Kolejna runda. Tak. O, a teraz drabina będzie tak.
Dokładnie, drabina będzie tak.
Tak. No dobra, kto pierwszy?
No Kev, dawaj ty.
No dawaj, Kev.
Co chłopaki, wygrywamy to. Tak.
A komu ten telefon dzwoni? O, to mój, zaraz wrócę. Poczekajcie na mnie, nie zaczynajcie beze mnie.
Wracaj szybko.
Dziewczyny, wiecie, że jak teraz wygramy, to zabieramy samochód na cały tydzień?
Halo, Nat, gdzie ty jesteś? Mamy tutaj konkurs, już gramy. Co? Kto? Gdzie? Nat?
Natka? Gdzie jest Nastia? Kurczę, kłopoty, kłopoty.
Co to za wymówki?
Co to za wymówki?
To nie wymówki, patrzcie, Nat dzwoniła, ma kłopoty. Coś się stało, ale nie miała czasu, żeby mi powiedzieć.
To dlatego Kitty tu nie ma. Powiedziała, że będzie pierwszą w konkursie.
Diana, co ona powiedziała? Gdzie ona jest? Co się stało? No Julia, Nat do mnie zadzwoniła i ona do mnie mówi, Diana, pomóż mi, a ja nie wiem, co się naprawdę stało.
Dobra, Diana, wiemy już wszystko. Nastia nie chciała przyjechać, więc zabieramy samochód.
Diana, czy ty nie sądzisz, że Nat może nas kłamać? Nie, Gigi, ona jest zawsze uczciwa.
Czekaj, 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 co sugerujesz? Nie widzisz? Musimy iść uratować Kitty.
Wiecie co, chłopaki? Jeśli nie chcecie pomóc, to same ją uratujemy. Tak, no jasne, my jej pomożemy.
Chodźmy się przygotować.
Chodźmy.
Co panowie, wierzycie im? Jak można im wierzyć? One po prostu nie chcą grać. To co, zostaniemy tu sami? Chodźcie z nimi. Dobra, chodźmy.
Dziewczyny, pospieszcie się, biegnijmy.
Dziewczyny, pospieszcie się, biegnijmy. Musimy ją znaleźć.
Biegnij, biegnij.
Widzicie ją gdzieś? Może chodźmy tam na wprost.
No szybko, szybko.
Ojejku, ojejku. Musimy ją poszukać.
Sprawdźmy tutaj. Gigi, patrz, huśtawka, chodźmy.
Dokąd to?
A gdzie są dziewczyny?
Wy gdzie? Chodź Nat, kołysz mnie.
Gigi, dobrze, będę cię huśtać bardzo mocno.
Chcesz zrobić pełne koło?
To tu nie wyjdzie.
Dziewczyny, halo.
Czy jesteście tu, żeby się huśtać?
Huśtać szybko, przestańcie. No i co, chłopaki?
Nie ma tutaj po niej żadnych śladów.
Ach, musimy jej szukać. Dobrze by było gdzieś pójść i jej poszukać, a nie stać w jednym miejscu. Dziewczyny, szybko, schodźcie z huśtawki, idziemy szukać. Diana, tylko minutkę i zaraz stąd pójdziemy. Tak naprawdę to ja nie chcę jej szukać, wolę się huśtać. No dobra, chodź.
Chodźmy, chodźmy szybko.
Ja już nie mogę. O, matko, matko. Uff, uff. Gdzie ona jest? Musimy szukać, nie poddawajmy się.
No nie, już nie biegajmy.
No chodź, chodź. Coś tam widzę.
No, chyba tak.
Rzeczywiście, ktoś tam jest. Ktoś tam jest, biegniemy. Czekaj, bardzo proszę.
Czego chcesz?
O, babciu, mogę cię o coś zapytać?
Kto ci powiedział, że jestem babcią? Jestem jeszcze młoda. O co pytasz?
O, młoda dziewczyno, mamy tylko jedno pytanie. Czy widziałaś tu taką dziewczynę? Taką małą, z krótkimi włosami. To nasza przyjaciółka zadzwoniła do nas i się przerwało połączenie.
Tak, i w dodatku powiedziała, że jakieś drzewo ją porwało.
Tak było.
Więc szukacie przyjaciółki. Wiele dzieci się tu gubi, wiele rzeczy się tu traci.
Babciu, o przepraszam, młoda pani, czy możesz mi powiedzieć, gdzie jest drzewo, które porywa dzieci?
A co za to dostanę?
Tak, skoro wiesz, to powiedz, gdzie jest to drzewo, a my pomożemy ci przejść przez ulicę. Albo zrobimy ci zakupy.
Chyba coś mam. No chodźcie, rozbawcie mnie. Jeśli mi poprawicie humor, to powiem wam, gdzie jest drzewo.
No dobra, a jak cię możemy rozbawić?
Jak to jak? No zatańczcie dla mnie jakieś rumpy pumpy, no czekam.
Dobra, my dziewczyny śpiewamy, a Gigi z chłopcami tańczy. Dobra, dobra.
Okej.
Tak, tak, tak.
Śpiewamy aj dzigi dzigi daj. Raz, dwa, trzy.
Dawaj, dawaj, tak, dawaj.
Aj, dżigi, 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 daj,
Aj dzigi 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 daj, dzigi dzigi
Jigi, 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 daj.
dżigi, dżigi, daj.
daj. Aj dzigi
I, jigi,
Aj, dżigi, dżigi,
dzigi
daj, jigi,
dżigi,
daj,
jigi, daj, daj,
daj, dżigi,
dzigi dzigi daj.
daj.
dżigi, daj.
I, jigi,
Aj dzigi dzigi
Aj, dżigi, dżigi,
daj, I, jigi, jigi,
daj, aj dzigi
dżigi, daj,
daj, daj.
daj.
Jigi, jigi,
dżigi, dżigi, daj.
Aj dzigi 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 daj,
jigi, daj, I,
Aj, dżigi, dżigi, dżigi,
aj
jigi, daj, jigi,
daj.
dzigi daj.
daj.
<laughs> Ale śmieszne. Dżigi, dżigi, daj.
Dzigi dzigi daj. Dobra, rozśmieszyliśmy cię. Teraz powiedz, gdzie drzewo.
Tak, pokazuj drogę. Dobra, w porządku. Idźcie tam. Znajdźcie pierwszy znak. Kiedy rozwiążecie znaczenie znaku, pojawi się wskazówka, aby przejść dalej. <laughs>
O nie, jakieś znaki.
Dziękujemy, babulo, na
Tak,
Tak,
nasz czas.
dziękujemy.
dziękujemy.
Jaka ze mnie babcia? Nie nazywajcie mnie babcią!
Tak, wiecie co? Myślę, że to ta droga. Zbliżamy się do tego drzewa.
Może, może.
Nie wiem, ale myślę, że zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co dalej. Okej, chodźmy.
Tak, musimy uważnie szukać, żeby szybko ją znaleźć.
Szybko, szybko, nie pozostawajmy w tyle. Widzicie to, co ja? Oto ten znak. Co? Co wy tam widzicie? Co to?
Znak. To znak.
To znak. Feed me. Co to znaczy? No dalej, kto zna angielski? Kto? Ten znak to znaczy nakarm mnie. Musimy dać coś do tej ręki, ale mamy coś? Nie, nie mam nic.
Gigi, masz coś, żeby podać tej ręce?
Tak, coś tu mam.
No poszukaj w torebce.
Zobacz w torebce.
Dziękuję, idźcie w prawo.
Tak, biegniemy.
Tak, biegniemy, no dalej.
No dalej.
Tak, znaleźliśmy już jeden znak, trzeba dalej szukać.
Tak, dawaj, biegnijmy.
Biegnę, biegnę. Ach, moja noga!
Gigi.
Gigi, co się stało? To chyba noga skręcona, nie widzisz? Jeju, Gigi, mamy tu poszukiwania, co my teraz zrobimy?
No ładnie. No co, bierzemy ją pod ramię i biegniemy. No dawaj, dawaj.
No dalej, chłopaki, nie traćmy czasu, chodźmy. No chodźmy, chodźmy.
Biegnijmy.
Art, dawaj, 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 Dima, dawaj.
No dalej, chłopaki, szybciej.
Dobra, Gigi, nie krzycz.
Stop.
Stop, stop, to znak.
Gigi, co ty wzdychasz? Masz dość jazdy na rękach?
Dima nie czuje się komfortowo, on ma chude ręce, chodź, weź mnie na szyję.
Ta, i co jeszcze? Na pieszo idziesz.
Dobra, cicho, przestańcie się kłócić. On mówi help me, oznacza pomóż mi.
Jak możemy pomóc tej niebieskiej ręce?
Nie wiem, pomyślmy. Myślę, że drzewo jest w pobliżu, a tam nasza przyjaciółka.
Na co czekamy? Biegniemy, rozglądajcie się.
Pośpieszmy się.
Gigi, no chodź.
Dogonisz nas.
No dalej, dziewczyny, to już niedaleko.
Chodziliśmy godzinę i nic.
To na pewno niedaleko. To na pewno tutaj, tu jest dużo drzew. Ale gdzie? Dobra, to chyba jest to drzewo. Dziewczyny?
Jakie straszne drzewo.
Patrzcie. To chyba to drzewo.
Tak.
Tak. A gdzie Kitty? Szybko, szybko.
Słuchaj ty, spróchniałe drzewo. Gdzie jest Kitty? Powiedz nam.
Gigi, dlaczego tak krzyczysz? Pomóżcie mi, a powiem, gdzie jest Kitty. Drzewo, a jak możemy ci pomóc? Jesteś takie duże, a my tacy mali.
Tak.
Tak. Pode mną jest zakopane jajko. Wykopcie je i weźcie odłamek, bo nie pozwala mi żyć spokojnie. Co? Jajko pod drzewem?
Julia.
Jeśli tak powiedziała, to trzeba kopać. Tak, kopiemy.
Tak, kopiemy.
A czym kopiemy?
Tutaj.
Kopaj, kopaj! Chodź kopać.
No dalej, kopaj.
Tak, to jajko!
To jajko.
Znaleźliśmy jajko! Otwórz je.
Tu jest chip.
Mamy, teraz trzeba je złamać. Musimy je złamać.
I co dalej?
Mamy już jajko, mamy złamać chip? Połamcie ten chip i powiedzcie, łamiemy ten chip, więc koniec niewoli. Słyszeliście?
Tak.
Dobra, Nat, ty łamiesz, a ja mówię zaklęcie. Łamiemy ten chip, więc koniec niewoli. Oby się udało.
No i gdzie ta Kitty? Hej, drzewo, długo będziemy czekać?
No dalej, jesteśmy już zmęczeni.
Jesteśmy zmęczeni.
Gdzie Kitty? Za mną są trzy drzewa, a za nimi jest krzak, ale nie jest pusty, tam jest Kitty. <gasps> Pobiegnijmy do krzaków, szybko, szybko, wszyscy!
No dalej, biegniemy do krzaków.
No dalej, biegniemy!
Chłopaki, Kitty jest tutaj.
Jej, Kitty jest!
Kitty, Kitty! Kitty, znaleźliśmy cię!
W końcu cię znaleźliśmy, szukaliśmy cię 3 godziny.
A ja skręciłam nogę z twojego powodu. Przykro mi, ale nie mogę iść, muszę uwolnić drzewo. Kitty, czy chodzi ci o to przerażające drzewo? Tak, tak, właśnie to.
Nie martw się, uwolniliśmy drzewo.
Tak, uwolniliśmy.
Tak, złamaliśmy chip i już nic go nie
Tak,
Tak, właśnie tak.
boli.
tak.
Dziękuję, chodźmy już, chodźmy.
Chodźmy, chodźmy.
You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. Everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason why I feel like I.